Hej, siemano, witam was w kolejnym odcinku z kanału Gracz Gier Plus. Dzisiaj sobie, jak widzicie, gramy w nowe Backroomsy. Udało mi się skończyć już samouczek, żeby was z tym e, nie zanudzać. I no, resztę wam wytłumaczę w trakcie gierki. My sobie zaczynamy gierkę. Powiem tyle, że nic, nic w to nie grałem. Po prostu zobaczyłem to i sobie myślę, to będzie świetny pomysł.
Świetnie.
Eee, ładowanie.
A spójrz u mnie.
A, też ci się ładuje.
Tak?
Tak.
No.
Przyszedłeś już poradnik?
Hmm?
Jaka Skibidi Sigma.
A ty nie przeszedłeś jeszcze poradnika? No tak.
Mm, ja przyszedłem.
Już masz za, za sobą to, nie?
No. A jeśli ty, drogi widzu...
Crawl from the ceiling.
Dobrze, dobrze. Tak. Wiem, jak się tu... Okej. Jeśli ty, widzu bądź widzko, jesteś Skibidi Sigmą, to zostaw lajka. A ja już tutaj chodzę. Mam latarkę. Jestem pracownikiem firmy A C.
Czy ja ciebie znajdę tutaj?
Nie, nie znajdziesz.
No nie.
No.
A jak dobrze poszukam?
Nie, bo jesteśmy na osobnych serwerach.
Hmm.
Coś słyszę. Coś słyszę.
Cisza.
Coś słyszę. Y? Czemu tu... Znam!
To ty gwizdałeś?
Tak! This is hell.
Już słychać nawet ładnie.
This is hell. Nie będę wam tego tłumaczył, bo nie chcę, okej? Tu był jakiś... O. No way out. Czemu to jest czerwone? Wiecie, co mi to przypomina? Ja już wiem, co to mi przypomina. Apeirofobię.
O.
To jest apeirofobia. Ha. Ja nie wiem. Widzowie. Oj.
Oj. Wpadłem.
Co?
Hmm.
Widzowie. Nagrywa się.
I wonder how I can get out of here.
Mogłem się z ten zrespawnować.
Ale on coś tu mówi.
To jest jakieś... Co to jest?
Wait, this room is actually different from this place?
Idź do pokoju. Podnieść tajemnicze papiery.
Co to jest?
I've got a no-clip now.
Klepnę. A!
Jaki jest klucz do tego, do wyjścia?
Nie mam pojęcia, co to jest.
To jest, nie ma pytania.
Um, widzowie? Czy, czy ja na pewno chcę grę? Co jak się... Widzowie?
Co tam?
I can't go out like this.
Nie! Ja! Czy mam zasłonięty ekran? Spadaj, ziomuś! Jaka brzydka facjata.
A co to za twarz, za twarzyczka?
Nie wiem, jakaś brzydka facjata mi wyskoczyła, goni mnie! Nie! Jem borówkę teraz, nie przeszkadzaj! Powiedz, że zniknął.
Zniknął. To dzięki tej borówce, którą dostałeś teraz. Dała ci mocy.
Moc borówki.
Moc borówki.
Moc borówki.
Jeszcze raz. Pięknie.
Mm.
Borówka power.
Ech. Nie no. Ja nie mogę.
Ja cię kręcę.
Dopiero pięć minut filmu minęło.
Does this place ever end?
He, he. Słyszałeś ten śmiech? Gdzieś tam?
To, to ty się zaśmiałeś.
Nie, nie, tam było coś.
Akurat.
No serio.
On mówił.
A co on mówił?
Czy to, czy to miejsce ma w ogóle koniec?
Hmm.
Eee,
O, stoliczek, krzesełka, kawunia
Ale czemu tam teraz nie ma świateł?
i serniczek.
Okej.
Mocy przybywaj.
Ty!
Co?
To jest moc latarki?
Na to wychodzi, no. Że się zmniejsza, nie? Bateria. Troszeczkę. No jeszcze trochę masz, widzę.
Hmm.
Mm.
Może nie będę jej teraz używał.
Mm.
Może się przydać później.
Mhm.
Czemu? Co się dzieje? Halo? Ludy. Ludy, ludy.
No, no.
I super!
Gonicie?
Pewnie!
Ale na spokojnie.
Daj borówkę! Szybko, borówka!
Bierz borówkę i przyspieszaj. Elegancko też sobie jedną chrupnę. No widzisz? Biegnie.
O, baby. Czemu jest, tak, jest taka muzyka?
Trzeba mu rzucić borówkę. No, dobra muzyczka jest.
Nie, jakaś... Nie ma. Nie ma.
Hmm. O, biegnie tam naprzeciw.
Dobra.
There must be an exit somewhere. Well, guess I need to focus.
Szybko. Nie!
Pięknie. Pięknie.
O!
No i cię capnął.
Nie!
Tak.
Jakaś czaszka. Zginął z Entity Zero.
Entity.
Spoko. Widzę, że ona...
Cyk, respawnik, pyk.
Ale poczekaj.
Hmm.
Okej, spróbuję jeszcze, jeszcze raz to zagrać.
Tak.
Spróbuję.
Okay. Tylko wiesz, żeby nie było, nie?
Wiem, wiem, wiem.
Dobra, a ja przygotuję.
Okej. Dobrze, wiem, że takie coś jest. Nie. A wy widzowie, jeśli chcecie mnie y, wesprzeć... O! Typ studio. O! Co ja tu widzę? Czy mój kanał ma... Widzowie, dziękuję wam bardzo za te wyświetlenia. Dziękuję. Dziękuję wam bardzo. A jeśli chcecie, żebym zrobił z tej gry serię, bo mogę zrobić.
Why did I fall from the ceiling?
Dobrze. Widzowie, mm, jeśli chcecie więcej odcinków z tej gry, bądź chcecie serię, to napiszcie hashtag backroomsy, dlatego żeby był kolejny odcinek. A jeśli chcecie, żeby to była od razu seria, to napiszcie hashtag backrooms seria.
I zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwonkiem, jeśli wam się to podobało. I też nie mogę więcej powiedzieć, no chodzimy sobie tak po backroomsach. A jeśli graliście w tą grę, widzowie, to możecie mi te, też dać znać w komentarzach, czy nie wiem, jakiegoś tipa, czy coś. Jak ktoś nie wie, to tip to jest wskazówka. Jakiegoś tipa, czy coś. No i co? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę i suba z dzwonkiem. Ja was żegnam.